Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy rasiści. Ja jestem Pajk, to jest Ashan Arena, moim oponentem jest Mikoko, gramy matchup Demon na Sylvan, pozdrawiam oponenta bardzo serdecznie. Jest to rozgrywka unrankingowa, od razu zaznaczam, więc e, kropka. Jeżeli zobaczycie jakieś pojebane buildy, to wiecie, że nie tylko ja w takim razie walę F E, znaczy jestem szalony, nie obrażając nikogo. Także jeżeli by się udało coś śmiesznego skleić, na przykład Alarona pod Króla Stat, to nie będę obrażony na tą gameskę, będę jej wdzięczny. Możemy też przetestować nowego druida Tiru. Riru. Zobaczymy, co on takiego potrafi. Eee, Wejer, Hezebef, Machbes. Nie no, jego środek jest paskudny. Grog wyjątkowo w tej parze jest bardzo mocny, mi się wydaje. Okej, testujemy nowego druida Tiruriru. Eee, Grog przez to, że tutaj jest specjalistą od yy, weaknessu, to raczej na ten Sylvan po zmianach w zależności od wyboru jednostek może być naprawdę potężny. Ja nie mam zamiaru się z nim męczyć. Za to mamy Marbasa, który ma dwadzieścia procent szansy na to, że zrezistuje czar, więc no już na start odpada Destro. No i dobra. Mamy droida, który posiada przylanie many i przy okazji zwiększenie S P. Dodatkowo będzie miał najsilniejsze staty obydwu druidów. No po prostu mamy super giga druida podobno. No i co my tutaj mamy w podziemiach? A, no dobra. Przekaz dotarł. Tu się wyklucza, tu jest średnio, tu jest jako tako, tarcza smoka i miecz. Ty, logę można wcisnąć do tego i mieć naprawdę śmieszne combat staty. Ty, Tiru pod jakiś rekord stata tego szmeges? Taki budżetowy Alaron, taki za dwa złote? Poka co mnie tym my tu mamy. No, światła nie mam aż takiego złego, ale... Jakiś śmieszny rekord stata na Tiruriru wykręcić? Można niby, można. Mm. Takie absolutne bezrobocie zagrać. Moje ulubione. Ale mieć w Morasku, jak go oczywiście znajdziemy, Prajgę, e, tego. O, jest Morasek, jeszcze tylko Def i Loga. I będzie gites. Loga musi być pusta, tak samo jak oświecenie i jak mój łeb, więc to wystarczy. I to naprawdę nie wyglądałoby źle. Tylko, tak jak mówię, wszystko musi pójść zgodnie z planem, który właśnie mi się chrzani. No dobra. E, żeby mieć boskie nic nie potrzebuję, więc... E, nie wiem, na razie na zapchajkę to. What the fuck? Dobra, niech będzie tak. Werbu... Loga później. Lepsze dowodzenie. Dowództwo.
Jeszcze defa nie mam. Lepsza loga. Gniew natury. Dobra, pcha mi tą logę, to ją wezmę. Eee, zejdź z tego i zejdź z tego. Te wszystkie talenty maksować można. Okej, def. I teraz, żebyś to jako tako nie wylało. O, to, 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 to. Ochronę najpierw szukamy w defie. Po plus trzy obrony, więc na razie lepsza obrona. Yy, I na razie niech tak. Raz defa zrolujemy. Ta, jebać mnie w dupę. Eee, zapchajka, impregnowana strzała. Eee, ekspert tutaj. Lepsza loga. Loga musi być o ochrona, dobra. Ekspert loga, tu ochrona teraz wyskoczy, w sensie ta odporność. Dobra, pięć piętnaście, mało. Eee, git, git, to nie jest wymaksowane. Zejdź z tego raz. Ekspert moral. Jest ekspert dowodzenie. Jak tutaj się to prezentuje? Absolutnie nie, czyli możemy rolować dalej. Eee, z czego ja bym tutaj chciał zejść? Z tego mogę zejść. O bracie. O bracie. Dobra, aura, aura prędkości. Jak już miałby... Ja, inne robocie, jabłko. Robocie, jabłko. Ugh. Najgorsze jest to, że ja i tak planowałem iść... Dobra, na automaty jeszcze pójść z tym mogę. Wbrew pozorom. O, tak jest pierścień tego! Przezorności to jest genialna taktyka. Aura szybkości się z tym wykluczy. Genius! siedemnaście i pół I Q. Więcej nie mam, I swear. Dużo magicznego statu się marnuje, ale spokojnie. I tak nie planowałem go używać. Tiruriru i tak nie myśli. Nie w tym zestawieniu. No, tutaj jakiś rekord sta- combat stata można wykręcać. Śmiało. Może i nie będzie to wygrana gra, ale przynajmniej będzie zabawnie wyglądać. No bo ataku tutaj podnosimy od cholery. Ataku jeszcze stąd dostajemy w cholerę. I tak idziemy na automaty, bo na środku nic nie ugotujemy, mamy wszystkie sloty zapełnione. No, memiczna bolid. I tak idziemy na automaty. Może tam znajdziemy coś ciekawego. A jak nie, no to najwyżej się trochę levelków kupi. Badi pa pa baradi badi badi baradin da re na ne na no na na di ta ta da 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 na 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 Myk, myk, myk. trzynaście szesnaście, czyli będzie piętnaście osiemnaście. Nie no, jakieś tam combat staty wyjdą z tego. Ten pierścień przezorności sobie zostawimy. No, tak jak mówię, on się wyklu wykluczy z tą aurą szybkości. Dobra, automaty, nie zawiedźcie mnie. Jakiś śmieszny item do kumbatu poproszę. No jestem trochę zawiedziony. Pierścień niby smoczego oka. Mm. Dobra, dostajemy broń, tarczę i pierścień. Czyli pierścień smoczego oka mógłbym wcisnąć dla inicjatywy strzelaków. Tego nie, tego nie. Useless, useless. Dobra, zrobimy tak. Wywalimy ten naszyjnik. Kupimy pierścień smoczego oka. Combat stat trochę minimalnie wzrósł. I, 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 i założymy jeszcze tą pelerynę z niedźwiedziej skóry na wypadek e, grania na gałę i będzie spoko. Czy ten build wygląda, jakby wygrywał? Nie. Czy ten build będzie zabawny? Może trochę. No bo teraz jeszcze do mnie przyjdzie cztery ataku i pięć defa, jak dobrze liczę. Więc będę miał dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. To są całkiem niezłe combat staty. Trochę dużo poszło w magiczne niestety i rolka tam przy tym ołtarzu, jak widzieliście, nie była zbyt ciekawa, bo tylko ataki defa chciała mi zabrać. Czyli coś, czego absolutnie nie potrzebowałem. Ale to nic. Jest spoko. Mogło być gorzej. Dla przykładu Tiru mógłby być śmieszną skóry. Jest wiele argumentów, które mogłyby sprawić, że ta sytuacja byłaby gorsza. O, dzięki za informację o przystani, bardzo mi się to przyda. Dziękuję, chłopaki. Nie, chwila, nic nie przepalam. Wszystko tu zostawiam tak, jak jest. No i dobra, prawie ubrane Tiruriru, całkiem nie najgorzej. Wracaj na górę, stary, stary pierdzie. Mamy demony do zabicia. Weźmiemy ten defensywny wariant drzewa tylko dlatego, że on ma normalniejsze rolki, że się tak wyrażę. A mi tak trochę nie zależy na tym, żeby to drzewo miało upośledzone rolki i, wa i, i waliło gorzej od mojej ruchałki. Tak szczerze mówiąc, więc wezmę po prostu złotego drzewca i będzie spoko. Nie będzie. Ten pierścień inwalidy powinien sobie stąd pójść z tym dla levela, ale nie mam dobrego level upu, tak naprawdę. Znaczy mogę niby drogoznajdźkę mieć, ale... Eh. Jakby tego jabłka nie było, tylko tutaj była ta drogoznajdźka, to byłoby najlepiej, jakby tylko mogło. Ale dobra. Tiru ma robocie, wali z łapy. Boskiego nie dostał i tak go nie chciał.
No i bomba. Jabłko na konia i idziemy przed siebie. Dobra, podnosimy namiot i wózek. Czekamy na oponenta. Chcecie omówienie buildu? Bo ja bym kuźwa nie chciał go robić, ale go zrobię. dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dziewięć, dziewięć tiru, trzy morale, zero laczka, oświecenie dla statów, loga dla artefaktów, morasek po prędkość, jeden damage'a, trzy defa, prawie ubrany tiru. Jakby na to nie patrzę z tej perspektywy, to, to nie jest aż takie słabe. To jest naprawdę groźnie wyglądający Tiruriru. Inicjatywa dla wszystkich jednostek jest. Nie możesz mnie spowolnić, gnoju. No mam tysiąc sto ini na łuku. Nie. Not bad, not bad. Dobra, Turken Skipen. Oponent już tam na mnie czeka. Eee, uwodzicielska. Dobra, czyli możemy się uzbroić w balistę, która i tak niewiele mi pomoże, ale możemy ją wziąć. Nikt mnie za to nie ukarze. Traworegion, tak jest! Tutaj Tiruriru. Dobra. Gyly, chyfy. I skipujemy na jeden, trzy, trzy, siedem. I do boju. Wow. Raz. O, kto ananasowy pod wodą ma bo... O, mam raka, dobra. Gotowy czy nie? Szukam. Brak taczki. Combat staty trochę się oponentowi ulały. To jest duża przewaga dla mnie. Grać się da. Patrzę na to i moją szczerą reakcją jest to, że grać się da. Taką najszczerszą ze wszystkich moich reakcji. Grać się da. Możemy wczytać? Czy my? Zapytam po prostu. Co tu tyle tych szkieletów w jednym miejscu leży? Enter mi się wdusiło i nie, ust i nie ustawiłem, ale okej. A, dobra, to wczyta. Bez problemu. Nie, spoko. No dobra. No jak wczyta na pewno nie chce, to... Dobra, sto procent. Question mark. Na wszelki zapytam. Tak, muszę przestawić klawisze i hotkeya. No dobra.
Eee, wbiega mi tutaj, albo nie wbiega, w zależności od tego, jak mu się będzie nie chciało. Tone rank i to jest w sumie? No, to prawda. Dobra. Let's go! Smok i tak się ruszy przed jednorogiem, to miejscówę zrobi. Babka idzie do piachu w pierwszej akcji. Nie ma opcji, że nie. Mamy tutaj rolkę osiem dziewięć. Babka nie poszła do piachu w pierwszej akcji, on ma aurę do przyspieszenia. Albo buty. Buty. Bum. Dobra, long live the kobitka, I guess. Kurde, ruchałka prawie doskoczyła do niej, jeżeli chodzi o pasek. Gdybyśmy mieli boskie przewodnictwo. Dobra, trudno. O tak jest, super potężny druid Tiruriru. Jego podwójny, podwójny bliczek. Najpierw bliczkujemy S P, potem bliczkujemy te drugie, jak to się to nazywa, manę. A, no tak, koniec przeszło maczem czarów. To po co ja w ogóle... O tak jest! Przelanie mocy. Uh, hmm. Dobra, hit w babę. Boom. Nic nie bije. Ledwie jeden... Oho! Rasistowska balista. Nic nie bije. Ledwie jeden druid mi padł. O, jest mrok. Dobra. Dosyć oczywista, ale jest mrok. Nicht good. Damn! Uh, yeah, in terms of robocie, no robocie. Fuck your koń, my friend. T-pose. Ile on mi ich tam przekręci? Eee, bardziej Blade of Massacre zrobił tutaj damage. Ciekawe, czy ma co uwieść. Teoretycznie jedno... Bruh.
Badaczek! Nie. Ej, tak nie zrobiłem sobie dużo obrażeń. Top, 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 bam! Kuźwa, on tym Marbasem już się znowu rusza. Co za wściekłe bydle. A, blablabla. Zostaw smoka! Jezu, jak on się z nim męczy, by the way. Cztery speeda wybiegnie stąd. Eh, weź z kosa. Nic nie bije. Bieda czyna nigdzie nie dojedzie, nie mam damage'a, by go dobić. Ostatni impek się ostanie. Dobra, wal tutaj. Bum. I po impie. O, tak jest, drugie impki. A, fuck my archer, man. Ale spokojnie, ja tym archerem i tak nie potrzebuję robocie. On w mele jest też groźny czy coś. Okej, już nie jest groźny w mele. O. On aż tutaj dobiega. A smokiem tego nie zostawię. Łupu cupu. Kuźwa, diabeł nie padł. No to teraz się biją dwa niemobilne obiekty. Ja mu nie robię nic i on mi nie robi nic. Gorzej, że pewnie zaraz jakieś hipno wpadnie na łucznika czy tam druida. A, słabo, słabo. Łatwiej to wygląda z pozycji obserwującego. True. Czy pewnie będzie bił smoka bez kontry, ale raczej nawet jednego nie powali. Eee, hmm. Mogę smokiem z kogoś zabrać tego. Mm, kontrę dla tancerza. Czy to jest dobre? Za Chiny. Ale tancerz czterdzieści siedem defa. Au, siedem. dwadzieścia pięć. Jezu, jak my sobie nic nie bijemy. Bezrobotne fajty ta... O, dwa diabły z łapki, no tiru, buja kasza. Wściekły bydle tiruriru.
Dobra. Tu, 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 tu. Jak daleko sięgasz? Tutaj nie sięga. Ale mogę się też rozbiec i jej przyłożyć za darmo. A bicie baby mnie zawsze korci. Także bijemy babę dancerem. Nic nie bije. Nic nie bije też. Dobra, na razie się tutaj cofnij. Mogę o jeden do przodu pójść. Trochę zbyt nadgorliwie wybiegłem, albo raczej się cofnąłem. Ale jak poleci teraz jakiś hipno w droida, to to jest spoko. Szał, to to już nie jest spoko. To tak dosyć bardzo to już nie jest spoko. No i nie masz wózka. Nie drzyj się tym druidem. Wow. Eh, nic sobie nie bijemy. Dwa retardy się biją. Dobra. Zmora oplątana. Co prawda na badlaczku uderzyłem, ale i tak zabijam trzech, bo Avenger. Eh, ten basz niewiele mi zmienia. Jak stanę jeden heks wyżej, to trafię w dwóch. Myk, nic nie bije. Epicka walka, dziesięć na dziesięć. Boing, boing. Łup. O tak jest, posunąłem go. Chodzi o ruchanie jak coś. Blind. O, oślepiłem go, ale zrezystował. Tak jest. Pik interakcji. Więc tak nie wykonał kontrataku swoją drogą. To jest absolutny szczyt inter interakcji w Heroesach piątych. Że możecie zrezystować blinda z ataku jednoroga, ale i tak nie wykonacie kontrataku. To jest absolutny pik. Boom. E, czterdzieści sześć combat statów. Wygrywa na piętnaście combat statów. Dziwne. Nie zdziwiłbym się, jak... Dobra, w sumie dziesięć ataków mogę sobie uciąć, to mam jedenaście. Fiuta trzeba uciąć, mam trzydzieści sześć combat statów. A nadal jest ponad dwa razy więcej niż ma oponent i wygrywam. Dziwne. Przywykłem do tego, że mam lepszy combat stat albo taki sam i dostaję w pierdol. Gra działa. To nie jest codzienne wydarzenie. Heroesy heroesują.
A ty co taka niewrażliwa głupia ruro? Odwrażliw się. Już! Tu, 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 ajaj. Tu, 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 tu. G G, dzięki za grę, wiem, co muszę poprawić. Ważne, że wszystko dobrze po, poinstalowałem. W takim razie G G, T F P i liczę na następne gierki w przyszłości. I powodzenia na A A cztery. Narzekałem na babę. Na babę narzygałem, udało się. Sukces szmaragdowego smoka, dzięki, przyda się i tobie również. No i bardzo miła atmosfera. Widzicie, to jest dowód na to, że możecie zacząć grać kiedykolwiek w Ashan Arenę i nikt się do was o to nie spulta. Nie to co wy... Jak ćwierć uczu, możecie kiedyś użyć te szału na własnych jednostkach, żeby mocniej przyłożyć. Tak jak ćwierć uczył w jednym z y, tych shortów na YouTubie. O tak jest! Zrezistowany blind, który i tak nie sprawiał, że skontrowałeś. Pik interakcji. Moja kobieta! Nie! Muszę ją wskrzesić. Bum. Bum. No i udało się super skillowym Tiruriru wygrać gameskę. Nie mogę powiedzieć, o tak jest, full ubrany Tiru! Udało się, ubraliśmy go. Eee, dobra. To wszystko było moje, loga była totalnie overpowered. No, mnie w porównaniu do przeciwnika los pobłogosławił. No dobra, to ja wam w takim wypadku dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. No i liczę, że jak się rozpocznie Ashan Arena cztery, której nie biorę udziału w fazie grupowej, to będziemy mieli trochę kontentu do postreamowania i po nagrywania. Może nawet za komentatorkę się w tym turnieju wezmę, może mi pozwolą uśmiechnięta buzia. To jest naprawdę bardzo duże kopium. Ale jakby się udało, no to no, no kto by nie chciał Pajka na komentatorce? O jest Złoty Maguś, o niebieska Raksza, klasyka, o Czarnuch Tytan, o nie, przepraszam YouTube. No, dobra, no to w takim razie ja już się z wami żegnam, dostajemy permabana, e, czy coś. Nara.